Było przed chwilą zebranie na temat sprzątania, na którym Bartek i Iza powiedzieli nam, że Wielki Brat kazał im przygotować grafik na sprzątanie.
Nie kazał, poprosił.
Poprosił czy kazał, a jakby częstotliwość sprzątania miała zostać ustalona przez nas. Mi się to oczywiście nie podobało. Ciężko było mi dyskutować z wami, dopóki nie zapytałem u źródła. Okazało się, że kłamaliście.
Wielki Brat zasugerował zrobienie grafiku.
Wielki Brat zasugerował.
A, no dobra, no to w takim razie.
Zasugerował. Ja pytałem, czy to wychodzi od was, czy to jest zadanie od Wielkiego Brata.
Nie, ja nie powiedziałem, że to jest zadanie.
Moim zdaniem, moim zdaniem, wy mówicie, wy mówicie, okej, wy mówicie, że jest ohydnie mieszkać w bałaganie.
Tylko powiedziałem, że wspólnie z Wielkim Bratem.
Ja uważam, że jest ohydnie kłamać. Ja się z tego grafika skreślam. Przynajmniej w pierwszym tygodniu.
Nie, tutaj nikt nie kłamał, tylko
Sorry.
Może w każdym się skreśl.
jeżeli spytałeś, czy to było ustalane z Wielkim Bratem, ja
Dlaczego tylko w pierwszym
Nie, popro...
powiedziałem, ja powiedziałem, że
tygodniu się skreślasz?
Bo ja jestem, ja jestem za tym, żeby sprzątać. Ja jestem za tym, żeby sprzątać.
nikt nie powiedział, żeby, nikt nie powiedział,
Ja mogę sprzątać, ja mogę sprzątać, ja nie chcę syfić, ale po prostu nie podoba mi się to, że dwie osoby decydują, że robimy grafik.
Zastanawiam.
Nie podoba mi się to po prostu.
jeżeli Wielki Brat zasugerował, tak, ja nie powiedziałem, że to jest zadanie od Wielkiego Brata, tylko że wspólnie w, ze wspólnym bratem.
Ale, w... ale jak, jak ja zszedłem na dół, to ten grafik był już narysowany, więc nie wiem, w jaki sposób ja się mogłem tutaj wypowiedzieć, czy ten grafik powstanie, czy nie. Wy tutaj zebraliście wszystkich i powiedzieliście, robimy grafik. No chyba, że tak było inaczej, no to...
Nie, to nie była decyzja dwóch osób, tylko całej grupy. Prawie każdy się zgodził, dziewięćdziesiąt procent.
Proszę, nikt, nie, nie, nikt nie miał przeciwko nic.
Większość podejmuje decyzję.
Przecież jak ci, jak ci nie pasuje, że trzeba sprzątać, to możesz się wyprowadzić, nie?
Ro... Robiliśmy głosowanie na temat częstotliwości, a nie na temat...
Ale tak, ja myślę, że może Łukasz, Łukasz może niech się załatwia na dworze. Zrobimy mu taką, y, taki kibelek, wychodek i Łukasz będzie się...
No nie. Ale jeżeli ty, Bartek, chcesz sprzątać codziennie, to sobie możesz sprzątać codziennie.
Ale ja nie mówię, że sprzątać codziennie.
Ja ci nie bronię. Ja ci nie bronię.
Czy ktoś, czy ja kiedyś powiedziałem, że trzeba sprzątać codziennie?
Stop!
No nie, tylko po prostu no, ty masz może inne standardy, jeśli chodzi o czystość, a ja mam inne.
Kompletnie.
Ja tobie nie narzucam moich, więc ty mi nie narzucaj swoich.
Stop!
Ja cię, człowieku, nie wiem.
Poczekajcie, poczekaj, poczekaj, Bartek.
Nie wiem, czy ty znajdziesz jakiegokolwiek geja, czy jakiegokolwiek, czy jakąkolwiek dziewczynę kiedykolwiek w życiu.
No takiego jak ty mam nadzieję, że nie.
Mogę o czymś powie- mogę coś powiedzieć? Przepraszam, mogę przez chwilę coś powiedzieć?
To jest coś,
Skoro sobie robimy personalne wycieczki, to sobie możemy robić.
coś niesamowitego.
Tylko raczej jestem w tym dobry.
Mogę, mogę coś po...
Okej, no.
Poczekajcie, mogę coś powiedzieć?
<laughs>
Stop!
Przypuszczam.
No i zasłucham, słucham.
A Łukasz zachowuje się jak debil i, i nie potrafi przyjąć informacji do wiedzy. Jak jest brudasem, to niech idzie mieszkać do chlewu ze świniami, chociaż świnie są czystsze, bo, bo, bo jak, jak nawet się załatwią, a nie mają co jeść, to po sobie zjedzą i jest posprzątane, a, a on po całej chacie zostawia syf, kiłę, mogiłę i nic więcej.
Kur...
Możecie przez chwilę przestać mówić? Dziękuję bardzo. Zastanawia mnie, Łukasz, jedna rzecz, że osoba, która jest w stanie dywagować przez cały dzień o wyższości taboretów nad krzesłami, nie jest w stanie zrozumieć, że wszyscy, tak jak tutaj mieszkamy, jesteśmy odpowiedzialni za porządek w tym domu.
Słucham.
I twoje, że tak powiem, teatralne skreślenie się y, z tego grafiku nie zmienia faktu, że wszyscy korzystamy z kuchni, wszyscy korzystamy z łazienki. Jeżeli każdy z nas zostawi po sobie chociaż najmniejszy po prostu syf, za chwilę będziemy mieszkać w jednym wielkim burdelu.
Nie, przepraszam, jeszcze jakbyście mogli. Ja oczywiście tego zebrania nie zrobiłem, dlatego że nie chcę sprzątać, powtarzam to po raz setny, tylko po prostu...
Nie, powiedziałeś, że się wykreślasz z grafiku, Łukasz.
Faktycznie to, co on mówił, ma sens, tylko to, w jakiej formie to przedstawił i że zaczął od oskarżenia, no to zasługuje jakby na, na kompletną naganę i tak nie powinno być.
Po co wytykać ludziom to, że ktoś...
Ale po co? Ale po, mam taką robotę, a po ch- robisz tą dyskusję na temat sprzątania? Po co?
Bo nie podoba mi się, jaka była forma tej dyskusji.
A mi się nie podoba słoik w lodówce.
Mhm, no ale tego słoika tam nie ma.
Ehe. Co, co?
Tego słoika tam nie ma.
Jest.
No to idziemy i sprawdzimy.
Kiedy go wyrzuciłeś?
Jak zjadłem dżem. I pytałem Izabeli, gdzie wrzucić opakowania po tym dżemie. Bardzo się cieszę, Radek, zobaczymy, kto ma rację, a kto jej nie ma.
Ale mi to w dupie, czy ma rację, jeżeli go posprzątałeś jakieś pięć minut temu, to go tam nie ma.
Pierwszy i ostatni raz. Raz, dwa, trzy opakowania z dżemem, które ja zjadłem.
A co mi to interesuje, coś ty jadł? A co to jest? To jest pełny dżem?
Ale ja tego nie jadłem. Trzy opakowania z dżemem, które ja zjadłem.
Ale jest pusty, czy jest pełny?
Ale co mnie to obchodzi?
Ale, a czy ja powiedziałem, że ty nie wyrzuciłeś?
Ja sprzątam po sobie, ja sprzątam po sobie.
A czy ja powiedziałem, czy ty to wyrzuciłeś, czy nie?
Ale ja... Wy, wyższość...
Powiedziałem, że jest pusty dżem w lodówce. Co powiedziałem?
Wyższość moja nad twoją jest, że ja to wezmę i wyrzucę, a ty będziesz z tego robił aferę.
Nie. Ja, a ty robisz aferę ze sprzątania.